Dobra, więc witam Cię serdecznie, moją drogą załogę, tutaj Ania Sośnierz, online fitness coach, a my nagrywamy właśnie podcast Fitness dla zapracowanych kobiet. I tak, moje drogie, na samym początku przygotowywałam <laughs> troszkę inny temat, natomiast dużo ostatnio myśli, rozmawiam właśnie na ten temat, o który chcę dzisiaj Wam powiedzieć, więc dzisiaj będziemy rozmawiać o tym, jak wpływa na mnie pandemia w tych trzech najważniejszych dziedzinach, czyli jeżeli chodzi o moje zdrowie, o moje relacje i o mój biznes. I tak, od razu chcę Wam powiedzieć, że dla mnie jakby bardzo szokującym było, myślę, że jak dla wszystkich, sam początek pandemii, czyli w momencie, gdy okazało się, że my mamy pierwszy lockdown, czyli było to już ponad rok temu, no to był naprawdę potężny szok, czyli wyglądało to u mnie tak, że ja przez kilka pierwszych dni byłam po prostu przerażona, miałam potężne odczucie stresu, bolał mnie brzuch, ale to naprawdę tak, że ja trudności miałam z uśpieniem się i też miałam trudności z tym, że jak wstałam rano, to czułam się totalnie przytłoczona, aż cały czas odczuwałam potężny ból brzucha i czułam się naprawdę z tym bardzo źle. Ja myślę, że nie jestem w tym w żaden sposób wyjątkowa, ale na samym początku właśnie oglądałam też dużo informacji odnośnie tego, czytałam dużo o całej tej pandemii, o wirusie i sam początek był dla mnie przerażający, bo bałam się właśnie bardzo mocno o moich bliskich, o moją siostrę, ciocię, o moich przyjaciół, moich podopiecznych. Bałam się też, jak to wpłynie na moje zdrowie, na ich zdrowie. Bałam się bardzo mocno też, jak to wpłynie właśnie też jakby na mnie w taki sposób, że przecież mieszkam sama, żyję w pojedynkę, wtedy tak było, z psem i to było dla mnie przerażające. Mówię, co się stanie, nie? Ja jestem w tym wszystkim cholerstwie sama, nie? Później przyszedł taki lęk jeszcze wielki, który właśnie bardziej przełożył się na dziedzinę mojego biznesu, na moją pracę, czyli ja prowadząc sama swoją działalność gospodarczą, mam kilka osób, które właśnie mi pomagają w firmie, natomiast to ja jestem tą liderką, która się tym zajmuje. Więc to było dla mnie też, powiem Wam, bardzo mocno przerażające i cały ten początek to był taki przysłowiowy palnięcie w twarz, nie? I to jakby ktoś walnął mocno po prostu w pysk, nie? I ja mówię, co się stało? Ale to ja myślę, że nie jestem w żaden sposób jedyna, która tak się czuła i że macie podobnie. I bardzo też chętnie poczytam. Dajcie mi znać też w komentarzach, jak to wygląda u Was, więc Facebook, Instagram i TikTok, dajcie proszę znać, jak to wygląda u Was, jeżeli chodzi właśnie o ten początek pandemii, jak to na Ciebie wpłynęło.
I mogę Wam powiedzieć, że ja mam w momencie, gdy jest jakaś duża stresująca sytuacja, to ja robię coś takiego, że na początku sobie pozwalam na to, żeby poczuć i zobaczyć, co tam jest. Więc po prostu weszłam głęboko w ilość potężną informacji odnośnie COVID-u, rozmawiałam ze znajomymi, czytałam, oglądałam i dowiadywałam się dużo rzeczy w tej sprawie, żeby mieć świadomość, na czym stoję. Przestałam w ogóle oglądać wtedy telewizję, przestałam, jakby nie mam telewizji, ale też tych informacyjne programy i przestałam właśnie słuchać tych takich obiegowych opinii, bo jak wczytałam się w to, to widziałam, że to są tylko takie domniemania, że to jest taki clickbait, takie rzeczy, które po prostu mają powodować strach, żeby ludzie się bali, żeby ludzie dalej klikali i chcieli mieć taki lęk, żeby właśnie, żeby się dowiadywać więcej tych rzeczy, a jednocześnie to nic dobrego nie robi, więc to sobie uświadomiłam. Wróciłam wtedy też ponownie do książki Siła stresu i to jest książka bardzo dobra, Kelly McGonigal. Ją można sobie nawet po polsku posłuchać na Storytel. W każdym razie, jak w każdej właśnie sytuacji stresowej, co też Wam mówiłam wczoraj nawet, mamy oprócz właśnie adrenaliny, kortyzolu, to też produkuje nasz organizm, oksytocynę i też BDNF, czyli po prostu działa stres w dwie strony. Ja sobie tak posiedziałam ze sobą, porozmawiałam też z przyjaciółmi i to był taki długi progres, jakby długi, długi proces, że właśnie to przerażenie moje, popatrzyłam, przyjrzałam się temu i no właśnie, Aleksandra napisała bardzo negatywnie, miałam naprawdę depresyjny czas i odechciało mi się wszystkiego, z czasem podobnie jak ty, zagłębiałam się w temat i to mi mega pomogło. Właśnie. To jest to, nie? Czyli pierwsze to takie uderzenie było potężne, natomiast później z czasem warto jest wziąć kilka głębokich oddechów i zrobić z tym, co my mamy, najlepszą rzecz, jaką jesteśmy w stanie. I teraz Wam rozdzielę szybko, naprawdę szybko, bo zaraz wychodzę, jedziemy się szczepić, <laughs> więc tylko na szybko chcę Wam powiedzieć właśnie te trzy najważniejsze dziedziny. Więc zacznę od mojego zdrowia. To dla mnie to był niezwykły moment i dalej jest powrotu do tego, co jest najważniejsze, czyli powrotu do dbania o siebie. I tak bardzo jak we wcześniejszych czasach można było przeskakiwać na różne inne dziedziny i powiedzieć, że one są priorytetem, tak pandemia bardzo mocno wpłynęła na mnie i myślę, że nie tylko na mnie. W takim sensie, że możemy to wykorzystać albo w taki sposób, że będziemy siedzieć i wcinać pizzę, chipsy, słodkości przed telewizorem czy przed Netflixem, bo teraz to się częściej ogląda, I użalać się nad sobą, co spowoduje, że przytyjemy, co spowoduje, że będziemy mieć gorszą odporność, co spowoduje, że będziemy bardziej narażone na to, żeby zachorować. I ja mając tego świadomość nie chciałam tego robić. Więc wróciłam bardzo mocno do takich zdrowych, dobrych nawyków i dbam dużo mocniej o sen. Ja dawno tak długo nie spałam jak teraz. Czyli to 6-8 godzin sypiam prawie że codziennie. Nieraz jest mniej, ale to już musi być wyjątek. Druga z rzeczy to jest to, że dbam jeszcze bardziej o to, żeby wypijać dużo wody. Kolejna z rzeczy jest właśnie to, cholera, poczekajcie, dobra, okej, kolejna <laughs> telefon. <laughs> Kolejna z rzeczy jest to właśnie, że bardzo mocno dbam o to, żeby regularnie trenować, co najmniej 3 razy w tygodniu i chodzić na długie spacery. No i właśnie, prawda, trzeba się przypomnieć. Chodź tutaj, kochanie. Więc jeżeli chodzi o moje zdrowie, to to jest potężny teraz nacisk na to, żeby więcej się ruszać, no i żeby właśnie troszczyć się o to zdrowie, ale tak naprawdę, czyli nie tak, żeby po prostu mówić o tym, że to jest ważne i udawać autorytet tylko i wyłącznie teoretycznie, tylko naprawdę faktycznie ruszam dupę, robię treningi, bolą mnie mięśnie. Dzisiaj nawet na pierwszym treningu z Ewą właśnie pokazywałam jej ćwiczenie do zrobienia i ja mam takie zakwasy na brzuchu, jakich dawno nie miałam. Ale co to oznacza? To, że ruszam mój tyłek i autentycznie trenuję. Więc pierwsza rzecz, dbanie o zdrowie, łykanie codziennie witamin, dbanie o jeszcze lepszą dietę. I powiem Wam, że przez to, że dużo rzadziej chodzi się teraz do sklepu, ja chodzę raz w tygodniu lub raz nawet na półtora tygodnia moje drogie, po zakupy, to wtedy kupuję proste rzeczy, większej ilości mięcha, kupuję czy tam właśnie jajek, czy tam jeszcze tofu, do tego dużej ilości warzyw, dużej ilości właśnie takich zdrowych tłuszczy, no i oczywiście też ryż, kasza, to są takie priorytety, więc płatki owsiane, nie? Więc to jest dużo bardziej uproszczone niż było kiedyś, natomiast opiera się na jeszcze zdrowszej podstawie, czyli jeszcze lepszej diecie. To jest pierwsza rzecz. Jeżeli chodzi o relacje, to tutaj będzie naprawdę mega konkret, bo ja zdecydowałam się po raz pierwszy w życiu na to, że jestem na tyle dojrzała, żeby pójść na terapię. I tak bardzo jak się tego bałam, tak bardzo jak kiedyś wydawało mi się, że nie jest mi to potrzebne, tak bardzo bolało to w trakcie. Teraz już jestem przy końcu mojej terapii, natomiast tak bardzo jak było to niewygodne. Ja miałam godziny terapii, na których płakałam, po których ja po prostu potrzebuję, teraz robię sobie połowę dnia wolnego po mojej terapii, bo wiem, jak mocno to na mnie wpływa. I przestałam robić już coś takiego, czyli jak pokazują mi ludzie, że nie jestem dla nich ważna, jakby nie tyle mi mówią, tylko pokazują, że w praktyce nie jestem dla nich ważna, to ja już słucham to, ja to naprawdę słucham. I tak Miałam taki okres, w którym właśnie przez tam ponad pół roku głównie skupiałam się na pracy, na terapii, na moim zdrowiu i totalnie odcięłam się od jakichś właśnie relacji poza przyjacielskimi i rodzinnymi. Więc był to dla mnie taki czas, w którym ja sobie poukładałam siebie na nowo, zobaczyłam, co jest dla mnie ważne, co ja potrzebuję, czego oczekuję od siebie, co chcę sobie dać. Nauczyłam się też stawiać sobie granice. Wiem, że jestem przez to lepszym człowiekiem, lepsza jestem teraz w związku z moimi przyjaciółmi też, z moją rodziną, że jestem lepszym człowiekiem, ale też uważam, że jestem dużo lepszą trenerką, bo dużo bardziej szanuję innych ludzi, zauważam granice, ale też dużo więcej wymagam. Więc tutaj, jeżeli chodzi o relacje, to powiem Wam szczerze, że ten czas i ta tak zwana wielka pauza jest dla mnie potężną nauką, ale nauką w taki sposób właśnie, że wróciłam do podstaw, czyli tą wielką pauzę wykorzystuję, inwestuję właśnie w to, żeby być lepszym człowiekiem, mądrzejszym i bardziej inteligentnym emocjonalnie również. Więc to jest taka rzecz, czyli też to, że utrzymuję regularne kontakty z moimi przyjaciółmi, codziennie co najmniej pół godziny rozmawiam właśnie z najbliższymi mi ludźmi, z moją ciocią, siostrą, dziewczyną, przyjaciółmi, podopiecznymi. I to jest to, na co naprawdę bardzo mocno zwracam uwagę i tutaj wielkie, wielkie naprawdę dzięki dla mnie i dla całego tego okresu, że tak to wykorzystałam. Więc to na pewno to. Jeszcze to chciałam powiedzieć o tym, że mam jakby, nie chcę Wam pokazywać i mówić, że, ale to już będzie, zaraz jeszcze powiem w dziedzinie właśnie biznesu, więc jeszcze powiem tutaj o rozmowie, jaką miałam ze znajomymi, o tym, że wśród naszych znajomych jest jeden taki dobry, stary psychoterapeuta, który właśnie już był na emeryturze, ale wrócił właśnie do pracy w okresie pandemii, bo bardzo jakby jest tego wielka potrzeba. W każdym razie on też mówił o tym, że zauważa, że wśród osób, które się teraz decydują na terapię, jest dużo większy progres, ale w takim sensie ten progres jest lepszy, że ludziom bardziej chce się i mają dużo większą motywację do tego, żeby nad sobą pracować, co jest piękną rzeczą i co też bardzo mocno chciałam, żeby w moim życiu nastąpiło, więc dlatego po prostu zakasałam rękawy, poszłam na tą strasznie niewygodną terapię, dokopałam się do takich wspomnień, o których nikomu nigdy w życiu nie mówiłam i nie chciałam, żeby one były w moim życiu i doceniłam też siebie za to, że no miałam trudne życie, że robię bardzo dużo, żeby to życie było lepsze i też, że Że czas na lepsze życie i że robię wszystko, żeby ono takie było. I trzecia z ważnych rzeczy, trzecia dziedzina, o której chciałam powiedzieć, to jest dziedzina właśnie biznesu. I to jest dziedzina, która też mocno u mnie funkcjonuje w tym czasie. Na początku bardzo się przestraszyłam. Kilka z moich podopiecznych na samym początku właśnie zdecydowało się przerwać naszą współpracę. Natomiast ja wtedy po prostu wyszłam bardzo mocno z mojej strefy komfortu i od tamtej pory robię codziennie, z krótkimi przerwami, ale codzienne transmisje właśnie Facebook, Instagram, TikTok, podcasty robię. Zaczęłam na nowo robić rzeczy na YouTubie, rozwijać mój kanał, więc uczę się bardzo mocno, mam swoich mentorów, brałam udział w programie właśnie mentorship program w tym czasie i to jest tak mocna rzecz, że nie wiem, jak to można inaczej powiedzieć. Czyli nie było innego wyjścia, bo to też myślę, że warto jest teraz powiedzieć, że ja nie mam rodziców, nie mam męża, nigdy męża nie będę mieć, rodziców już miałam, więc nie będę mieć jakby kolejnych. Ale chciałam powiedzieć, że jakby nie mam takiego backgroundu, że ktoś mi po prostu pomoże, ktoś mi za mnie zapłaci, ktoś mnie przygarnie, nie? Więc jakby mając świadomość tego, że ja muszę sama na siebie zapracować, to ja w tym czasie powiem szczerze, że pracuję dużo więcej niż pracowałam wcześniej, dużo bardziej konsekwentnie, dużo bardziej też uważam się, że jestem dużo lepiej zarządzam sobą w czasie i jestem bardziej skuteczna. Co jest ważne jakby tutaj, czyli właśnie w temacie biznesu, no to przede wszystkim mam dużo więcej zainteresowanych, jeżeli chodzi o naszą współpracę i później jak już zostają moimi podopiecznymi, to dużo lepiej się nimi opiekuję. Mam w swojej załodze też super dietetyczkę. Jak jest potrzeba, to rozmawiam z fizjoterapeutą, doprecyzujemy właśnie każdy przypadek, żebym miała świadomość, że faktycznie pomagam tyle, ile jestem w stanie najmocniej moim podopiecznym. Więc to bardzo fajnie wpływa na właśnie moją samoocenę, jeżeli chodzi o przedsiębiorcę, na moich podopiecznych, na moją społeczność wokoło. Teraz na TikToku mam już prawie 15 tysięcy ludzi i wiecie, że ja nie patrzę, jakby nie mówię Wam o to, żeby się chwalić, ja nie patrzę na ilość lajków czy na ilość jakichś właśnie obserwujących, tylko patrzę na taki wpływ, jaki ja mam za pośrednictwem tych platform na inne osoby i tą ilość wiadomości, jaką od Was dostaję, komentarzy, że pomogłaś mi, Ania, naprawdę to ja się jestem po prostu zachwycona tym i jeszcze bardziej chce mi się wtedy pracować.
Więc reasumując, pomimo tego, że ja wiem, że ten cały okres pandemii dla całego świata jest hardkorowo trudny, to chciałam Wam dzisiaj powiedzieć o tym, że w tym czasie, że takie czasy nas kształtują, że takie czasy dają nam właśnie tą naszą pewność siebie i dają nam też takiego pewnego rodzaju zadowolenie i popychają nas, to jest ta tak zwana nie tyle inspiracja, co motywacja, co nie mamy wyjścia i musimy ruszyć dupę, żeby po prostu zrobić coś, żeby być jeszcze lepszą, bo okres jest trudny, więc jak my będziemy dużo, mocno nad sobą właśnie pracować na tych wszystkich dziedzinach, o których mówiłam, czyli zdrowie, relacje, biznes, to to przyniesie i przynosi super efekty. Więc to tyle na dzisiaj, moja piękna załogo, więc jeżeli chcesz, żeby pomóc Ci indywidualnie, to wyślij mi wiadomość o treści Fit Bogini, a ja albo ktoś z mojej załogi się do Ciebie odezwiemy i dobierzemy dla Ciebie najlepszą z rzeczy, pomożemy. Druga z rzeczy to jest to, że ja nie ustawiam reklam na to, żeby promować ten live, a widzisz, że daje Ci dużą wartość. Mam nadzieję, że tak jest i taki też mam od Was feedback. Ale proszę bardzo o to, żeby właśnie subskrybować, zalajkować, skomentować, a na platformach podcastowych można napisać opinię. Będzie mi naprawdę bardzo miło i to pomoże mi nie w tym, żeby mieć większe ego, ale w tym, żeby te platformy mnie polubiły i podsyłały moje treści właśnie większej ilości osób. Więc serdecznie dziękuję za dzisiaj. My się widzimy jutro o 12:00. To tyle na dzisiaj. Do zobaczenia, a ja jadę się szczepić.